Małgosia Niewiadomska, witam telewidzów telewizji Amazing i słuchaczy Radia Fama na dziewięćdziesiąt dwa i dziewięć w cyklicznym programie Bez komentarza. Dziś rozmawiać będziemy o prawie jazdy, a w naszym studiu goście naczelnik Wydziału Transportu pan Cezary Krawczyk i pan Krzysztof Szymański, prezes, muszę się wspomóc tutaj, Polskiej Federacji Stowarzyszeń Szkół Kierowców, ale też wieloletni instruktor tutaj w Tomaszowie. Witam panów bardzo serdecznie.
Witamy serdecznie.
Witamy.
Nie jest tajemnicą, że Tomaszów aplikuje o to, by można było egzamin na prawo jazdy zdawać u nas tutaj w mieście, żeby nie trzeba było jeździć do Piotrkowa, czy też gdzie tam sobie kto zażyczy, tylko tutaj na miejscu można było ten egzamin na prawo jazdy zdać. Taką możliwość daje nam ustawa, która mówi, że od pewnego czasu w miastach prezydenckich, czyli tam, gdzie tym głównym organem jest prezydent, będzie można taki, można by było taki egzamin zdawać. Panie naczelniku, proszę nam przybliżyć tę ideę tutaj, jak ona wygląda teraz na terenie naszego miasta.
Dokładnie jest tak, jak pani redaktor powiedziała. W miesiącu lipcu nasz parlament znowelizował ustawę o kierujących pojazdami i stworzył możliwość, aby właśnie w miastach takich jak Tomaszów, w których funkcjonowały do dziewięćdziesiątego ósmego roku ośrodki egzaminacyjne, takowy zamiejscowy ośrodek y, Wojewódzkiego Ośrodka y, y, Kierowców y, utworzyć. Podjęliśmy takie działania, ponieważ uważamy, że jest to korzystne przede wszystkim dla mieszkańców naszego miasta i powiatu tomaszowskiego, bo nasz powiat liczy sto dwadzieścia tysięcy mieszkańców, korzystne również dla naszych szkół nauki, nauki jazdy. Procedura, która została określona w ustawowie, w ustawie, przewiduje, że decyzję w tej sprawie podejmuje Sejmik Województwa Łódzkiego na wniosek marszałka. Stąd pan starosta wspólnie z panem prezydentem przygotowali stosowne wystąpienie do marszałka województwa łódzkiego. To wystąpienie miałem ogromną przyjemność przekazać na ręce pana marszałka. W przyszłym tygodniu spodziewamy się tutaj wizyty pracowników Urzędu Marszałkowskiego, którzy na miejscu ocenią propozycję, wspólną propozycję miasta i powiatu w tym zakresie. Mówię celowo wspólną, bo wydaje nam się, że właśnie takie wystąpienie, jak gdyby waga tego wystąpienia jest tutaj zdecydowanie istotna.
A do tego jeszcze załączyliśmy kilka innych dokumentów. Nie chcieliśmy tylko występować jako petent, prawda, aby nam to zrobiono, ale również przeprowadziliśmy pewne prace przygotowawcze. Załączone jest wystąpienie pana dyrektora Szkoły Samochodowej w Tomaszowie Mazowieckim, który chętnie udostępni stosowne pomieszczenia oraz place manewrowe. Jak również zebraliśmy opinię zarówno części mieszkańców, jak i przede wszystkim szkół nauki jazdy co do tego pomysłu. Przyznam, że jest grupa osób, które widzą naprawdę tutaj korzystne rozwiązanie dla miasta w tym zakresie. Mamy nadzieję, że dalsze procedowanie zaowocuje tym, że w niedługim czasie właśnie taka zamiejscowa filia egzaminacyjna któregoś z wordów na terenie Tomaszowa powstanie.
Panie Krzysztofie, pan jako wieloletni instruktor, no i teraz prezes tej, tego stowarzyszenia, czy pan uważa, że to jest dobry pomysł, żeby tutaj w Tomaszowie ci kursanci, którzy, no mamy dużo szkół nauki jazdy i dziś właściwie prawo jazdy to już jest takim dokumentem, który posiada każdy po ukończeniu osiemnastego roku życia. Myślę, że ponad dziewięćdziesiąt procent młodzieży garnie się do tego, by móc usiąść, usiąść za kółkiem. Czy pan uważa, że to jest dobry pomysł, żeby tutaj w Tomaszowie móc zdawać też egzamin, żeby zrezygnować? No, w dużej mierze chodzi tutaj o Piotrków, bo młodzież nasza tutaj, czy też kursanci inni w ponad chyba dziewięćdziesięciu procentach zdają ten egzamin w najbliższym nam ośrodku, czyli w Piotrkowie.
Powiem tak, no nie, nie tylko uważam, ale jestem przekonany, że pomysł jest dobry i trzeba robić wszystko, żeby ten cel zrealizować. Pamiętam czasy, kiedy egzaminy były w Tomaszowie, z tym, że to był okres taki, gdzie infrastruktura miasta Tomaszów Mazowiecki w stosunku do innych miast no, była rozwinięta, ale, ale inne miasta miały bardzo słabiutką infrastrukturę. Natomiast na dzień dzisiejszy Tomaszów Mazowiecki infrastrukturę ma dobrą i tutaj podkreślę ostatnio przebudowaną drogę numer osiem, gdzie mamy już nowoczesne rozwiązania komunikacyjne i możemy przygotować kursantów w pełnym zakresie do bezpiecznej jazdy i możemy egzaminować w pełnym zakresie. Natomiast to, że kiedyś tak się stało, że no zostaliśmy odcięci od tego egzaminowania, to no, dla nas to, to wielka szkoda. I dzisiaj no, musimy po prostu z powrotem do tego wrócić, ponieważ z uwagi na położenie Tomaszowa Mazowieckiego, to egzaminowanie w innych miastach, w sąsiednich miastach, najbliższe miasto to Piotrków, potem w kolejności Łódź, ale tam no, nie, nie jeżdżą, bo wiadomo, że no, Łódź jest dużym miastem i no, Ruch się odbywa w, no, w innych warunkach, trudniej dojechać, ale Skierniewice sześćdziesiąt kilometrów, Radom sto kilometrów, Kielce sto kilometrów, a więc generalnie rzecz biorąc wszędzie jest daleko. I ta, utworzenie takiej filii ośrodka egzaminowania, to sądzę, że dla sąsiednich W O R D ów, jak, za, jak i dla władz marszałkowskich, to, to nie będzie stanowić większego problemu. Natomiast dla ludzi, którzy żyją na terenie naszego miasta, na terenie powiatu tomaszowskiego, ale tutaj też mam na uwagę, na uwadze powiat sąsiedni opoczyński, to ogromny plus. I musimy mocno wspierać tutaj te działania i jako ośrodki szkolenia będziemy wspierać, żeby ten oddział W O R D u w Tomaszowie powstał.
Panie naczelniku, tutaj pan Krzysztof przytoczył taki argument, że to nie powinien być żaden kłopot dla władz samorządowych, bo podkreślmy, że to w ich gestii teraz leży udzielenie zgody na utworzenie takiego punktu egzaminowania, czy też tego tam ośrodka. Czy wiemy o tym, że Bełchatów jako pierwszy, oni bardzo chcieli mieć u siebie taki ośrodek egzaminowania, niestety dostali odmow- odpowiedź odmowną od władz tutaj naszych łódzkich, marszałkowskich, argumentującą tym, że i tak mamy wszyscy dostęp do tych ośrodków egzaminowania, tak? Czyli czy to są ludzie, nie wiem, z Lubochni, czy z Tomaszowa, czy jeszcze z mniejszych miejscowości, każdy gdzieś tam może dojechać do tego wordu, który w chwili obecnej egzaminuje. No i oczywiście, jak to zwykle bywa, brakiem środków na utworzenie takiego ośrodka. Czy my jesteśmy w bardziej korzystnej sytuacji, czy też będziemy dotąd się starać, aż nie dostaniemy takiej zgody?
W pierwszej kwestii, pani redaktor, oczywiście, że jest ogólnodostępność W O R D ów. W tej chwili nie ma żadnej rejonizacji i kan może zdawać na terenie całego kraju. Natomiast my argumentujemy to tym, że przede wszystkim chcemy działać tutaj na rzecz osób, które będą pretendowały do uzyskania prawa jazdy i w naszym przekonaniu, jesteśmy głęboko o tym przekonani, że uruchomienie takiej filii zdecydowanie to ułatwi. Ze względu przede wszystkim na dojazd. Myślę również, że i liczbę osób, które będą ubiegały się o taki dokument. Jednak bliskość, powiedzmy, tego punktu egzaminacyjnego, pewne ułatwienie spowoduje to, że być może większa osób, grupa osób będzie decydowała się na podjęcie szkolenia w Szkole Nauki Jazdy i następnie zdawania egzaminu. Tutaj rozmawialiśmy przed naszą rozmową, że jest praktyką taką dość ogólną, że jest, są jednak wyjazdy kandydatów na kierowców do miejsca egzaminowania, w tym wypadku do Piotrkowa, Łodzi, Sieradza, przepraszam, Skierniewic, i to po prostu powoduje troszeczkę również zmniejszenie ilości czasu na to podstawowe szkolenie, szkolenie kierowców. Także niewątpliwie argument tego typu, że dostępność jest, jest argumentem poprawnym, słusznym. Natomiast nam chodzi o to, że po prostu uruchomienie takiej filii umiejscowi, znaczy inaczej jak gdyby usytuuje tą możliwość tutaj zdawania egzaminu, ułatwi po prostu dla mieszkańców powiatu tomaszowskiego. W moim przekonaniu również zwiększy liczbę osób zainteresowanych podjęciem nauki jazdy w ośrodkach tutaj powiatu tomaszowskiego. Mamy ich dziesięć na terenie miasta i jeden na terenie gminy Ujazd. Jeżeli chodzi o finanse, tutaj pani redaktor w pytaniu jak gdyby zawarła taką myśl, czy my ten wniosek przygotowaliśmy w sposób taki, aby jak gdyby tych argumentów finansowych czy kosztowych było jak najmniej ze strony decydentów, a więc Urzędu Marszałkowskiego i Wojewódzkich Ośrodków Ruchu Drogowego. Myślę, że tak. Załączyliśmy do tego wniosku stanowisko dyrektora szkoły samochodowej, w którym jest jednoznaczna deklaracja, że szkoła samochodowa, która kształci również klasy o profilu samochodowym, ale również posiada swoją szkołę nauki jazdy dla uczniów.
I też infrastrukturę na swoim terenie już tak.
Tak, właśnie posiada pełną infrastrukturę, jeżeli chodzi zarówno o place manewrowe, jak i sale dydaktyczne, wykładowe do przeprowadzenia egzaminów teoretycznych i praktycznych. Także myślę, że tutaj kwota podawana, dość duża kwota, jej nie będę wymieniał tutaj, która byłaby potrzebna na uruchomienie od podstaw, że tak powiem, zamiejscowego ośrodka. W przypadku tutaj powiatu tomaszowskiego nie ma za bardzo odniesienia, bo jest po prostu wskazana jak gdyby możliwość. W kilku wariantach dopowiem. My tam dość często jesteśmy w tej szkole, Pan, rozmawiamy z panem dyrektorem, a więc w zależności od jakichś szczegółowych wymagań, powiedzmy jednego z wordów, jesteśmy w stanie zaoferować jak gdyby tą bazę, a więc te koszty, które pewnie będą jakieś, ale to będą koszty na pewno związane przede wszystkim z jakąś tam powiedzmy poprawą estetyki czy funkcjonalności, yy, będą na tyle małe, że myślę, że nie będzie to przeszkodą. W przypadku, z tego co wiem, być może nie mam pełnej informacji, takiej oferty ze strony innych miast nie było, było to tylko wystąpienie o uruchomienie takiego zamiejscowego ośrodka.
Panie Krzysztofie, muszę zapytać właśnie tutaj o Pana doświadczenie i o ten argument, który bardzo często jest podnoszony, że sprowadzenie tutaj ośrodka egzaminowania do Tomaszowa jakby pomniejszy umiejętności osób tych, które szkolą się na prawo jazdy, dlatego że nie będą miały już kontaktu z większym miastem, będą jeździć tylko po Tomaszowie, w którym są, nie wiem, cztery skrzyżowania, kilka rond i, i, i dwa za światłami. Nie zapoznają się z inną infrastrukturą, tylko tutaj nauczą się jazdy na pamięć. Tutaj też zdadzą egzamin, gdzie no nawet jeżeli mamy różne takie kaczki drogowe, bo, bo tu się a to znaki nie zgadzają, też często o tym mówimy, to też zostaną z tym zapoznane i właściwie w ciągu tych trzydziestu godzin szkolenia praktycznego będą znały już na tyle wszystko dobrze, że potem już nigdzie nie wyjadą poza Tomaszów, bo będą bały się ruchu, bo nie pojadą do Łodzi, bo, bo jest zupełnie wszystko inaczej i że po prostu będziemy szkolić takich drogowych gamoni.
Ten argument nie jest argumentem wiążącym, dlatego że to, jak instruktor, jak przyszły kursant zostanie nauczony, to zależy no, od jego predyspozycji przede wszystkim, ale drugim ważnym elementem tutaj to jest poziom instruktora, który realizuje to zadanie. I teraz, jeżeli realizujemy proces szkolenia, to naszym celem szkolenia na danej godzinie jazdy to ma być nauczenie pewnych zadań. Niektóre wynikają z programu, wynikają z potrzeby, bo program dosto- mamy dostosować do potrzeb osoby szkolonej. Natomiast na dzień dzisiejszy w wielu przypadkach tym celem to jest dojazd do miejscowości, w której egzaminujemy. A więc my nie uczymy go, załóżmy, w tym momencie jeździć po skrzyżowaniu, gdzie mamy go nauczyć perfekcyjnie wykonania lewoskrętu, gdzie lewoskręt jest manewrem najtrudniejszym, tylko no jedziemy do Piotrkowa, no często jeszcze przez koło z prędkością pięćdziesiąt na godzinę i godzinka minęła. Tylko pytanie jest z tego tytułu, ile go, czego go nauczyliśmy. A koszty są dosyć wysokie, bo samochód w przeciągu godziny te czterdzieści kilometrów przejechał, nie? No i teraz no, weźmy tutaj pod uwagę też miasta, w których na dzień dzisiejszy są egzaminy. Przecież yy, powinni wyjeżdżać poza teren zabudowany, bo to jest w programie, ale pytanie, czy wyjeżdżają. My doskonale wiemy, że przebiegi samochodów, które są eksploatowane w tych miastach, są o wiele niższe niż na, przebiegi naszych samochodów, gdzie mamy W O R T poza yy, terenem naszej miejscowości. Potem samochody ciężarowe, no u nas nie będzie oczywiście ośrodka na samochody ciężarowe, ale z tytułu opłaty wiatu, jakie my ponosimy koszty. A więc yy, tu mówię, no można tu wielu argumentów takich używać, ale to wyszkolenie kursanta, mówię, nie zależy od tego, gdzie on będzie jeździł. My go mamy nauczyć. Podam przykład, yy, załóżmy, no Niemiec czy Francji. Tam w większości się uczy jeździć na drogach o dużym natężeniu ruchu. Mam na myśli drogi sz-, yy, szybkiego ruchu, a więc drogi ekspresowe, autostrady, nie? Bo tam giną ludzie. Natomiast w mieście czy na drogach gminnych, no to jeżeli jedziemy sprawni i trzeźwi, to tych wypadków jest mniej, nie? No, a więc y, tutaj ten argument mnie <laughs> osobiście nie przekonuje. Tylko y, działając już w tym kierunku, to musimy brać pod uwagę tak, jeżeli została stworzona inicjatywa poselska, nie? I zmieniono projekt ustawy. Projekt ustawy, który niedawno wszedł, ustawa niedawno weszła w życie, no przecież od piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku, nie?
dziewiętnastego stycznia.
A więc niedawno, nie? Potem przegłosowano tą zmianę.
Z tego, co, o ile dobrze pamiętam, to ponad czterystu posłów, prawie wszyscy posłowie obecni na sali głosowali zmianą, nie? A więc projekt miał, miał poparcie rządowe, a więc wszyscy byli za. To jeżeli taka zmiana weszła, to na dzień dzisiejszy, no niestety, musimy zrobić wszystko, żeby tym ludziom pomóc i żeby te zmiany wprowadzić, no bo dwadzieścia dwa lata, no, ośrodki egzaminowania, potem WORD-y funkcjonowały, funkcjonują i to nie jest zamach na przykład na WORD-y czy na, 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 na ten system egzaminowania, tylko po prostu no, być może yy, no, trzeba troszeczkę wyjść do ludzi. Do ludzi i mówię przede wszystkim pomóc tym ludziom. Bo proszę sobie wyobrazić teraz dojazd z Rzeczycy do Piotrkowa na egzamin. Proszę Państwa, trzy godziny. To sprawnie, sprawnie, żeby dojechać, nie? A przecież ci kursanci, którzy nie mają prawa jazdy, to są dopiero kandydaci, nie?
Mhm.
To, no co, no, rowerem nie, ro, ro, rowerem nie dojedzie, no nie?
No tak, muszą się poruszać środkami transportu publicznego. Mhm.
A nie zawsze ma, nie zawsze, no, nie zawsze istnieje możliwość, żeby go tam ktoś dowiózł, a więc tutaj ja cały czas jestem no, za tym, żeby pomóc tym ludziom, którzy zdają egzamin.
A jeszcze lokalizacja WORD-u jest na krańcu miasta Piotrkowa, także jeszcze jest ten element.
Dobry uczeń z liceum zdaje egzamin sześć razy, bo się stresuje, nie?
Mhm. No jest, no zawsze egzamin na prawo jazdy był stresem.
Sześć razy musi jechać do Piotrkowa. On sześć razy nie poszedł do szkoły, nie?
No właśnie, to są jeszcze te e, niedogodności, o których musimy powiedzieć, że to, że te wordy usytuowane są poza e, naszą miejscowością, to dla tych ludzi, no już tutaj z Tomaszowa może troszeczkę łatwiej, ale przecież e, zdają u nas też ludzie z terenu podległych gmin i to sam dojazd do, do Tomaszowa tutaj jest kłopotem, natomiast już do Piotrkowa, co prawda te szkoły jazdy no, zapewniają jako taką jazdę po tym Piotrkowie, zapoznanie się z tą miejscowością, w której zdaje się egzamin, no bo to jest konieczne, to po prostu dla samego ich oswojenia też, żeby nabrali trochę takiej wprawy, że już nie, że uczą się tylko po Tomaszowie i wjeżdżają potem w Piotrków i, i, i nie wiedzą, jak to będzie wyglądało.
No.
Także wiem, że uczestnicząc w tym kursie mamy możliwość jazdy po Piotrkowie, ale to jest po prostu też kłopot taki dla Państwa, bo zabieracie po dwoje, po troje tych kursantów, gdzie taki dzień w Piotrkowie na jeździe trzeba spędzić prawie cały, tak? No bo po godzince chociaż niech jeden z nich pojedzie, to jest trzy godziny, dojazd też licząc godzinę to jest cztery. Bardzo często wiąże się to też ze zwalnianiem z zajęć. To podnoszą dyrektorzy szkół tomaszowskich ponadgimnazjalnych, że dzieci nie uczestniczą w zajęciach, bo zwalniają się i na kursy, i na te dojazdy do Piotrkowa, na egzaminy. Myślicie, że będzie lepiej, jak zostanie to wszystko u nas?
Zdecydowanie lepiej będzie. Może jeszcze na początku rozmowy powinniśmy może dopowiedzieć, że ta zmiana dotyczy tylko pewnych kategorii praw jazdy.
kategorii A i pochodnych i kategorii B, a więc tutaj też ewentualnie tam argumenty tego typu, że będzie jakaś zwiększona liczba samochodów ciężkich, no jak gdyby nie ma odniesienia, bo to dotyczy tylko, tak jak powiedziałem, konkretnej kategorii A M, A jeden, A dwa A i B jeden i B, czyli, czyli tych kategorii do trzech i pół tony generalnie, jeżeli chodzi o, o samochody. My z panem Krzysztofem myślę, że jesteśmy zdecydowanie przekonani, że jest to rozwiązanie korzystne. Wydaje nam się, że przygotowaliśmy dobrą ofertę dla Urzędu Marszałkowskiego i będzie ona dalej procedowana z pozytywnym skutkiem.
Zwróciła Pani tutaj szczególną uwagę właśnie na problem dojazdów do miejscowości, w którym zdaje się, w których zdaje się egzamin. Ten problem znam, no bo prowadząc ośrodek, no to na co dzień się z tym spotykam i mam opinię instruktorów, ale kiedy w ubiegłym roku rozmawiałem ze swoją znajomą, no, z moich lat dziecinnych, która mieszka w miejscowości, w której ja się urodziłem, i ona mi wskazała na problem, jaki jest związany z realizacją kursu, a kurs realizowała w Opocznie, nie? Mówi, słuchaj Krzysiu, mówi, ja o godzinie piątej rano wiozę dziecko yy, rowerem pięć kilometrów do drogi, gdzie będzie jechał samochód, który już jedzie z dwoma kursantami, zbiera i oni jadą do Opoczna i cały dzień jeżdżą, ona wraca około godziny osiemnastej.
Zbiera.
A więc w tym momencie, proszę Państwa, to należy zwrócić uwagę, czy to, to jest szkolenie, czy to jest męczarnia i narażanie tej młodzieży na dodatkowe tutaj zagrożenie z tego tytułu, bo jednak na cały dzień w samochodzie jadą, nie powinny tam trzy osoby jechać, mogą jechać tylko dwie, a więc yy, nie przestrzegają przepisów, które też obowiązują, no ale, ale życie ich do tego zmusza, a więc narażają się, naraża się również instruktor, a więc szczególnie dla takiego regionu, jak mówię, powiat opoczyński, to jest naprawdę poważny problem i dlatego Tomaszów tu ma taką lokalizację, która sprzyja ku temu, żeby taki punkt powstał. I tu przede wszystkim mam to na uwadze, mam dobro tych ludzi. Tym bardziej, że ta dziewczynka była w klasie maturalnej, zdawała też tam z pięć razy ten egzamin, a więc przeżywała to bardzo mocno, dziecko wrażliwe, nie tylko ona, cała rodzina.
No bo to przeważnie.
Już nie mówię o kosztach, które, które ponoszą i teraz proszę sobie wyobrazić, gdybyśmy nagrali tą matkę z tym dzieckiem o piątej rano na jesieni jadącą rowerem do samochodu szkoleniowego. To należało nagrać, pokazać, bo byśmy zobaczyli problem, nie? Bo jak się mówi, to się, to się musi dociera.
No bo to jest. Jest niewątpliwie problem, kiedy te ośrodki egzaminowane znajdują się poza miejscem organizowania kursów. Tu wychodzi na to, że chyba gdyby nam się udało, za czym oczywiście będziemy kibicować, że wyjdziemy w końcu do ludzi, że, że ułatwimy tym ludziom tutaj dostęp, tak jak mówiłam, już nie samym mieszkańcom Tomaszowa, ale mieszkańcom okolicznych gmin, miejscowości i też mieszkańcom powiatu opoczyńskiego, bo tak naprawdę to teraz, chcąc ubiegać się o prawo jazdy, Wciąż my musimy się poświęcać, a tak przyjadą do nas instruktorzy, bo tak to będzie wyglądało, prawda? Przyjadą instruktorzy, przeegzaminują na terenie jeszcze, gdyby udało się faktycznie na terenie samochodówki, więc na terenie neutralnym, wyposażonym w odpowiednią bazę. Myślę, że chyba będzie korzystnie. Będzie czy nie będzie?
Zdecydowanie korzystnie. Jeszcze jeżeli mamy chwilkę czasu, panie redaktor, na dwie sprawy jeszcze chciałem zwrócić uwagę, które może nie są najistotniejsze, ale też dają, dają pewien obraz. Panu Krzyśkowi pewnie niezręcznie to było mówić, ale również jest aspekt ekonomiczny tej, tej, tego całego przedsięwzięcia. Szkoły są podmiotami gospodarczymi działającymi naszego, na naszym terenie, a ta zwiększona liczba kursantów to więcej pracy dla instruktorów, no może lepsza ekonomia po prostu dla szkół, na pewno nie, nie gorsza, co należy widzieć. Tutaj również pan Krzysztof zwrócił uwagę na, na ważny aspekt. Ta ustawa została znowelizowana ponad wszelkimi jakimiś możliwymi teoretycznie podziałami, czy partyjnymi, to chyba akurat nie dotyczy, ale regionalnymi. W zasadzie zdecydowaną większością parlamentu czterysta czterdzieści, więc nie było, nie było dylematów.
czterysta czterdzieści, to, to akurat było tak.
My również dysponujemy pewnymi analizami, jeżeli chodzi o kraje unijne, prawda?
No właśnie, bo to jest ważne.
I drodzy Państwo, tutaj jesteśmy, to też jest jak gdyby argument, tak jak mówię, w przypadku Tomaszowa może nie przesądzający, czy nie najbardziej istotny, ale dający pewien obraz. W Polsce w tej chwili jeden ośrodek egzaminacyjny przypada na siedemset tysięcy mieszkańców. W krajach takich jak Anglia jest to na przykład trzysta tysięcy złotych, ale Portugalia, Holandia sto pięćdziesiąt tysięcy, a więc wielokrotnie więcej ośrodków w przeliczeniu na jednego mieszkańca jest. Wielokrotnie porównujemy się, prawda, na pewne systemy i dobrze rozwiązań, co, czy systemów egzaminacyjnych, czy dokumentów komunikacyjnych, bo tutaj wiele mamy do nadrobienia, ale to również wskazuje na to, że no, ktoś przemyślał pewnie to rozwiązania, więc ten kierunek zwiększający dostępność tych punktów egzaminowania dla mieszkańców jest kierunkiem dobrym. No, chyba, chyba tutaj płyniemy z prądem, że tak powiem.
Nie, no oczywiście, no, no być może.
No tak, ale z drugiej strony, czy te wordy, które są, czy one optują za tym, żeby utworzyć zamiejscowe ośrodki egzaminowane, czy dla nich to jest niekorzystne? Bo to zawsze jest tak, że znajdują się takie grupy.
To znaczy powiedziałbym w ten sposób, że nie pałają jakąś tam entuzjazmem, ponieważ następuje pewna zmiana organizacyjna, która być może w jakiś sposób wpływa na w tej chwili dość stabilną taką strukturę funkcjonowania wojewódzkich ośrodków ruchu, ruchu drogowego. Myślę, że nie zmienia to w istotny sposób, powiedzmy tak jak pani redaktor mówiła, czy o kosztach uruchomienia, czy o działalnościach, bo tutaj rozwiązanie ustawowe nie przewiduje tworzenia odrębnych jednostek, prawda, zatrudnieniem, a więc wszelkie sprawy związane z polityką kadrową, finansową, wnoszeniem opłat przez osoby egzaminowane pozostaje bez zmian po prostu. Jest to jak gdyby, tak jak pani redaktor wspomniała, to jest ten przyjazd egzaminatora do miejsca egzaminowania, to jest tutaj cała dokumentacja, bo to nie jest tylko egzamin, ale to jest kwestia zapisów na egzamin, prawda, wnoszenia opłat, innych czynności. Ona byłaby wykonywana tutaj na miejscu.
A także trudno mi oczywiście tutaj jakoś jednoznacznie za wordy, bo może dyrektorzy wordów by tutaj byli bardziej kompetentni do wyrażania swoich stanowisk. W moim przekonaniu przy tak przygotowanej ofercie, ja rozumiem, no jeżeli na przykład padła ta kwota, ja ją powiem, trzy i pół miliona w przypadku Bełchatowa, która, wymaga, która była, została skalkulowana od podstaw, od wykupienia działki, od wybudowania budynków, od, od całej infrastruktury, no to rozumiem wątpliwości, że faktycznie wyasygnowanie w tych czasach takiej kwoty, żeby stworzyć zamiejscowy ośrodek, może burzyć jak gdyby pewną ekonomię, ale w przypadku, kiedy tutaj jest oferta bazy lokalowa dostosowana, nie wymagająca jakiegoś ogromnego tam remontu czy nakładów kapitałowych, to wydaje mi się, że jakoś sobie poradzimy z tym.
Wydaje mi się, że no, jestem przekonany, że człowiek z natury no, nie lubi zmian i, i na pewno Wojewódzkie Ośrodki Ruchu Drogowego no, no, no też no, no, no nie chcą zmieniać się w tym momencie może, ale yy, po paru latach jestem przekonany, że to ocenimy, że ruch był dobry, bo przecież na przestrzeni funkcjonowania ośrodka egzaminowania, potem Wojewódzkiego Ośrodka Egzaminowania, to tych zmian już było wiele i, i postulaty zmian płynęły ze strony, ze strony WORD-ów, ze strony środowiska szkoleniowego, nie? I zostały wprowadzone i funkcjonują. No, ja podam taki przykład, że przecież do pewnego czasu nie mogliśmy wozić nikogo w samochodzie szkoleniowym z tyłu, nie? A więc z Opoczna czy z Tomaszowa, no tylko z jedną osobą mógł jechać. No karali nas za to, jak drugą osobę zabraliśmy, co też było takim yy, przepisem, który no, no, nie miał za wie, yy, wiele związku z logiką. Wprowadzono i na dzień dzisiejszy to nikomu nie przeszkadza, tą drugą osobę wozimy. A przecież my mamy też świadomość jako szkoleniowcy, że nie, za, nie zawsze wożenie tej drugiej osoby z tyłu to jest korzystne. Bo po pierwsze, niektóra osoba nie jest zainteresowana tym, co robi ta osoba z przodu, tylko wychodzi z założenia, że ona marnuje czas, a z drugiej strony, to w sensie takim jeszcze psychologicznym, to jeżeli załóżmy instruktor dobierze osobę, która dobrze jeździ i osobę, która jeździ no, słabo, i teraz te osoby jeździły, załóżmy wyjeździły taką samą ilość godzin i teraz ta słaba porównuje jazdę tej dobrej, to przychodzi do domu i nie śpi je, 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 jedną noc, drugą noc, przeżywa to mocno i potem zamiast postępy, to no niestety nie ma postępu, tylko zaczyna się cofać, zaczyna przeżywać i jak często jeszcze prowadzi do tego, że rezygnuje z prawa jazdy.
I mówi, nie robię prawa jazdy.
Bo nie wytłumaczy się dziecku, że każdy z nas jest inny i każdy się inaczej uczy. Każdy by chciał być dobry, nie? No ale no niestety tak nie jest. Nie?